Dobra, słuchajcie, dwie sprawy na początek. Po pierwsze, nie wiem, czy to będzie na YouTubie. Po drugie, jak już będzie, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem po więcej takich filmów, jeżeli wam się takie luźniejsze vlogi podobają. A dzisiaj po prostu jedziemy odebrać drona. No i coś jeszcze wymyślimy, ale nie wiem jeszcze co. Wy pewnie po tytule i miniaturce już widzicie, a tymczasem my po prostu stoimy w warszawskim korku, jak zawsze. Ogólnie to bardzo się jaram tym dronem, bo nigdy nie miałem i zobaczymy tak naprawdę, do czego on się przyda. Jest godzina 19, więc musimy się już troszeczkę zacząć śpieszyć. O, przejeżdżamy obok Maka, może z Makiem coś zrobimy.
To ja.
Kupimy największego burgera z Maka i rzucimy w Jacoba na streamie. Weźmiemy na tym ekraniku tak 9999 i kupimy.
A tak się da?
No da się, chyba. A nie wiem, ile jeden kotlet kosztuje. No dobra, sprawdzimy to, pojedziemy do Maka i ogarniemy.
Na ile by nie było, no.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w galerii, także lecimy odebrać drona do Media Expert bodajże, tak mi się wydaje. Gościu kazał mi szukać grubego dredziarza w tatuażach. I on ma tego drona mi dać? <laughs> No tak, naprawdę, przez telefon gadałem i mówi do mnie, szukajcie grubego, rudego w tatuażach.
Co za koleś?
Już miałem wrażenie, że upodabnia się do mnie, ale ja nie jestem rudy, więc...
Rudego?
Powiem wam, że już z rok nie szedłem tak daleko, więc <laughs> dajcie lajka za to, bo masakra jest. I nagrywanie z przyczajki w galerii też jest zawsze śmieszne, moim zdaniem. Ja mam pytanie, ja chyba dzwoniłem do pana dzisiaj. Odnośnie drona, tak.
To zapraszamy serdecznie.
Tak jest, Fly More Combo, tak jest. I to normalnie do kasy, tak? Dobra, to byśmy tam 128 faktycznie wzięli.
To jest akurat na rogalika, ale jakby mieszkamy tak, w piątkę mieszkamy.
I po prawej stronie.
No,
Rogalik?
Tak jest.
Rogalik, dokładnie.
Pan nam dał taki paragon. Chyba dobrze wyszło. <laughs>
Jeszcze nie wydałeś pieniędzy, możesz cofnąć.
Już wydałem.
A, już poszło.
No już poszło. Teraz odwrotu nie ma.
Tak.
I dzięki śliczne.
O, dziękuję bardzo. Do widzenia.
I miłego, do zobaczenia.
Miłego również.
Dzięki. Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Ale będzie latany. O mój Boże! Ja nie mogę. Ej, co jest?
Panowie okazali się super zarąbiści, a nawet pan gruby w dreadach i w okularach, o którym mówiłem na początku.
Nie, co ty w ogóle gadasz? Najpierw powiedziałeś, że był, że gruby, rudy w tatuażach, teraz mówisz, że gruby, rudy w tatuażach i jeszcze miał okulary. Co ty kłamiesz?
No właśnie, ale był <laughs> bardzo przyjemny. No i był totalnym szefem, zasubskrybował kanał. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję go dzisiaj przetestować, ale trochę pada, więc chyba jutro to zrobię. No a teraz jadę sobie do Maka po największego burgera. Zobaczymy reakcję ekipy, więc lećmy sobie do jakiegoś maczka. Po co ja w ogóle w tej masce siedzę? Jak debil. Idealna pogoda na pierwszego vloga luźnego. A mam nadzieję, że chociaż widzowie rozpogodzą tego vloga.
Ja myślę, że Ten znaczek tam na niebie coś lepiej zrobi nam.
<laughs> No i zajeżdżamy sobie do Maczka. I więc no co, widzimy się zaraz w Maczku, bo mega pada, a nie chciałbym, żeby kamera nam się tutaj zamoczyła, delikatnie mówiąc. Dobra, słuchajcie, nie wiem, jaki burger może być największy, ale wydaje mi się, że może to być jakiś Big Mac z dodatkowymi tymi. Skam jakiś, że dwie wołowiny mogą być tylko. Trzy bekony, papryczki jalapeno. Dobra, za stówkę?
Ale na pewno jest takie powiększone 3?
Tak. Trzy papryczki jalapeno, trzy razy pomidor, wołowina i bekon.
Akurat. Czekaj.
Dobra, trzy takie niech będą. Marnujemy stówę na jakieś gówno burgera dla reakcji. Tragedia. Damy Jacobowi na streamie challenge i on będzie musiał zjeść, bo go czat sprowokuje do tego, żeby zjeść. Także dobra, lecimy, zamawiamy i lecimy dalej. 152 zł wyszło za wszystko i złożymy z tego jedną kanapkę. Także let's go. O ja pierdzielę, zobaczcie, to jest jeden McRoyal za 30 parę złotych i tu jest dosłownie wszystko i trzy takie McRoyale złączymy w jeden. Ogólnie panowie bardzo się śmiali, pogadałem chwilę, powiedzieli, że życzą smacznego, a my pożyczymy smacznego komuś z naszej ekipy, bo złożymy po prostu jednego burgera z tych wszystkich trzech. Dobra, słuchajcie, z tego co widzę, Jacob gra gierkę na cash cupie, więc ja tutaj poczekam na niego, a przy okazji przygotuję mu kanapkę. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem.
Fuj, jak to wygląda okropnie.
Ja pierdzielę. Zdejmujemy górną bułkę, stawiamy pomidory, kładziemy drugiego burgera na to, co nie? Dobra, weźmiemy jakiś nóż i widelec. Nie ma widelca w tym domu, tragedia. Żeby chłopak nie był głodny po streamie.
Z tej perspektywy wygląda tak malutki, ale jak zrobię już tak,
O ja pierdzielę.
to jest dramat.
To jest burger dla Jacoba. O kurde.
Poczekaj, mam wykałaczki.
Dobra, słuchajcie, to jest podziewiątniony McRoyal z bekonem, milionami papryczek jalapeno i wszystkim, co tak naprawdę <laughs> tutaj możecie zobaczyć. Jacob myślę, że nie będzie głodny, więc to jest największy burger z McDonald's za 100 zł. Dobra, słuchajcie, w następnym challenge'u zrobimy jeszcze większego burgera, ale każde 5000 łapek pod tym filmem to jeden kotlet więcej, także startujemy od 9 i 5000 każdy łapek to jeden kotlet więcej, może nam się uda wypełnić te wykałaczki.
I Bunia poszła obrażona.
Dzień dobry, ja chciałem cię zapytać, ile ci zostało jeszcze gierek?
Jedna coś dzieje.
Bo mam challenge dla ciebie.
Ale jakiś taki, że mogę robić na streamie?
A, 21:15 mogę wbić, tak? Dobra, klasa, to czekamy. On się w ogóle niczego nie spodziewa.
On ma jeszcze dwie giereczki, zaraz do niego wracamy. Zobaczymy, co tam się dzieje z burgerkiem.
No ja wiedziałem! Ej, ja powiedziałem!
Dzień dobry.
Proszę shota!
Dzień dobry. Ja chciałem tutaj powiedzieć, że ty zawsze głodny ze streama wychodzisz, to chciałem ci zapodać challenge.
Czekaj, ja tylko włączę.
To jest McRoyal ogólnie, który <laughs> musisz zjeść w tym momencie.
7, 8.
Jezu, joystick, ja ci nie mogę tego dać.
Joystick jest chętny bardzo.
Jalapeno.
Nie, nie ma jalapeno. <laughs> Jak zjesz, to nie będziesz musiał mi oddawać.
A co ja ci...
<laughs> Za burgera, co ci kupiłem. Ojejku, joystick.
Ej, ile kosztuje taki burger? Jak to się w ogóle je?
Taki burger ile kosztuje?
No.
Taki burger kosztuje 125 zł.
Coś takiego, ja dokładnie nie pamiętam.
Coś koło stówki, co nie?
Na pewno 100 zł.
Jadłeś to już?
Ponad stówkę.
100 ci chyba leci.
No jak widać, to nie jadłem.
A ktoś to jadł? Ja tego nie zjem.
Tak, ktoś to jadł już. Czat musi zjeść, czy nie musi zjeść?
No nie musi, no zgubieni.
Czat zadecyduje.
To jest. Fit jestem, tak?
Nawet ankieta ci nie pomoże, podejrzewam.
Idę sobie spróbować chyba, wiesz?
Spróbować sobie? No musisz chociaż raz wszystkie mięsa ugryźć, nie?
Ugryź. To jest najgorszy burger.
Co?
Tragiczny burger.
Ja usłyszałem, to jest najgrubszy burger?
No nie, znaczy też, ale samo mięso jest.
<laughs> Najgrubszy musi jeść. No jak to, stary, zobacz, pomidorek, bekonik, papryka zielona, serek.
Nie, w ogóle nie czuć tego. Czujesz samo mięso, a dobry? No właśnie jest dziwny. Ja nic nie muszę.
<laughs>
Ale dzięki za burgerka, nie?
Spoko.
Najpierwszy raz coś takiego widzę, nie? Widzę, jak ktoś chce burgerka, daj kamerę na nas.
Dobra, pozdrawiamy czaty, zostawiamy go z burgerem, zobaczymy, jak sobie poradzi. Jak coś, to przylecimy dronem obserwować zaraz.
Będziemy sprawdzać.
Nie poradzi.
<laughs> Trzymaj się.
Smacznego.
Siema, dzięki.
Nara.
O kurde. Co to jest w ogóle? Grę widzisz, już ciszam. Nie mlaskaj. Co ty gadasz? Dalej jemy. Nie zjem tego całego. Nie mam fizycznie szans. O kurde. O kurde. Znaczy, ja wiedziałem, że on mi jakiegoś burgera przywiezie. To się obiecałem. Gościu, to jest kurde większy od mojej głowy, cześć, co chodzi. Co to jest? Tak pełny. Dobra, koniec tego dobrego. Jest już więcej nie zjem. No odwalił teraz gruby manianę. Co my zrobimy z tym mięsem? To chyba psy muszą to dzisiaj zjeść. Ale psy rozerwie. Ja pierdzielę cztery. Nic nie zjadłeś? No co nic nie zjadłeś? Wiesz, że ja tego zjadłem? No cię walnęło na czaszkę.
Spotkałem przemiłych ludzi w McDonaldzie, przemiłych ludzi w Media Expert, w galerii, naprawdę wszędzie, a jeszcze zostało chyba polatać dronem, ale to jutro, bo już jest ciemno. <laughs> Będzie latane dronem jeszcze jutro, no i wy pewnie zobaczycie w to w całości, więc dla nas będzie cała noc, a dla was pewnie... Dobra, i słuchajcie, jesteśmy już w kolejnych dniach, bo tak naprawdę troszeczkę dni minęło od tamtego momentu. Pogoda cały czas była słaba, ale mniej więcej nauczyłem się latać, więc po prostu wam pokażę. Ogólnie wszystko, co widzi dron, widzimy tutaj na pilociku elegancko na naszym telefonie. No i jest klaska, po prostu ja się mega jaram, bo odkryłem totalnie nowy sposób filmowania, ale może wystartuję, pokażę wam jakieś przykładowe ujęcia, to wtedy zobaczycie, o co mi chodzi. No i zobaczcie, na przykład tak kozacko można sobie złapać Warszawkę z naszego domu. Mam nadzieję, że nie wysnajpicie, gdzie mieszkamy przez to. No ale generalnie po prostu można w ten sposób się bawić, latać, tylko żeby po prostu nie rozbić niczego ani siebie przy okazji. Ja jestem z niego zadowolony i na pewno coś z niego zobaczycie generalnie wkrótce. No i generalnie to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli takie luźniejsze odcinki wam się podobają, to strzelcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a my widzimy się już niedługo. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, siema!